Dzień dobry Państwu, witamy ze stoiska firmy HOMAG Polska. Dziś chciałbym zainteresować Państwa tematem połączenia edukacji i biznesu na naszym polskim rynku. A moim rozmówcą w tym temacie jest doktor inżynier Bartosz Pałubicki z Wydziału Leśnego i Technologii Drewna Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie doktorze, pytanie takie, jakie jest zainteresowanie studentów tym, by podjąć właśnie edukację na waszym wydziale, by później potencjalnie pracować na tym pewnie niełatwym, wymagającym rynku w branży meblarskiej?
No, to ciekawe pytanie jest, bo mam wrażenie, że dzisiaj młodzi ludzie bardziej niż kiedyś, wybierając kierunek studiów, kierują się właśnie swoimi zainteresowaniami, tym, żeby spędzać czas w taki sposób, jaki im sprawia przyjemność, żeby pracę, która zajmuje w końcu dużą część naszego życia, połączyć ze swoją pasją. I to jest dobra informacja, bo ludzie...
To jest świadomy wybór taki.
Że to jest bardziej świadomy wybór. Dzisiejsi młodzi ludzie są, powiedzmy, troszeczkę bardziej umieją zadbać o siebie niż wcześniejsze pokolenia i wiedzą, czego chcą, a czego nie chcą. Z tego też powodu jakoś zupełnie inaczej my musimy, jako dydaktycy, musimy się zmieniać i dostosowywać do tych młodych ludzi. Może powiem tak, no studentów jest coraz mniej. Może to wynikać z tego, że jest po prostu dołek demograficzny, co jest na pewno prawdą, ale z drugiej strony też studenci, którzy tu przychodzą, bardziej wiedzą, czego chcą.
No właśnie, to konkretny klient, taki już wiedzący, tak, dlaczego znalazł się w tym miejscu.
Tak. Mamy też dużo studentów, którzy przychodzą, bo próbowali innych kierunków i kiedy przychodzą do nas na Wydział Leśny i Technologii Drewna, to nagle mówią, że tu wreszcie jest okej.
Jasne. A proszę powiedzieć, czego w takim razie można oczekiwać od studiowania na waszym wydziale? Jakie są ich oczekiwania, co wy im dajecie, kiedy już się znajdą w waszych progach?
No, to jest też bardzo trudna kwestia, bo dzisiejszy świat jest, jakby rozwój technologii i wiedzy jest tak wykładniczy, że coraz trudniej na nim nadążyć. Mając do dyspozycji taką samą ilość czasu, nie jesteśmy w stanie uczyć wszystkiego. W związku z czym no, robimy tak, że oczywiście troszeczkę podstaw takich inżynierskich, które w życiu mogą się przydać, a z drugiej strony troszeczkę zupełnych nowości, takich, żeby nie być takim spoza trendu i bieżących spraw. Także próbujemy to jakoś łączyć, to nie jest łatwe. To nie jest łatwe, bo zawsze trzeba się z czymś pożegnać, znaczy nie można mieć wszystkiego.
Domyślam się, że w dzisiejszych sytuacjach, w dzisiejszych czasach, kiedy ta technologia pędzi, kiedy to pojawiają się nowe rozwiązania, dostęp do tej wiedzy też jest właściwie nieograniczony. Mamy w kieszeni każdy pudełko, w którym możemy wypytać o dowolną rzecz i pewnie mniej lub bardziej dokładną odpowiedź uzyskać. To też jest wyzwanie dla was, dla dydaktyków. Jak wyglądają właśnie te nowe technologie i no troszeczkę ta nierówna gonitwa w tym, żeby je jakoś studentom przekazać?
Znaczy ja mam wrażenie, że my troszeczkę próbujemy się dostosować do tych nowinek, do nowego świata właściwie, bo nie dość, że ten internet, który się od lat już rozwinął tak mocno, że faktycznie, tak jak pan mówi, właściwie wszystko jest w zasięgu palca i telefonu. Z drugiej strony no, rozwijająca się mocno sztuczna inteligencja, która powoduje, że świat się na pewno zmieni i to mocno. I pytanie teraz, jak my daleko jesteśmy w stanie sięgnąć naszą wyobraźnią i jak przygotowywać młodych ludzi do tego, do bycia w takim świecie, który jest zupełnie inny niż znamy my. Także to jest trudne. No, bardzo staramy się być na bieżąco z wszystkimi zmianami, wszystkimi technologiami, na przykład takimi jak HOMAG tutaj nam trochę dostarcza. I dzięki temu próbujemy nadgonić <laughs> ten pociąg.
Jakby podsumowując, no, kiedy macie Państwo, tak jak Pan mówi, bardziej świadomego studenta, tego, który już czegoś spróbował i wie, że chciałby jednak skończyć w Waszych salach wykładowych, by potencjalnie później wejść na rynek, dostarczacie mu tej wiedzy również, goniąc za tymi nowymi technologiami i tym pędem, który dzisiaj jest tak wszechobecny. Czy to jest dobra perspektywa, czy to jest kierunek, który można tak świadomie młodemu człowiekowi polecić? Tak, przyjdź, to jest branża, która jak każda pewnie ma swoje górki, dołki, ale to jest na pewno stabilny bądź ciekawy, ciekawy kierunek, żeby podjąć pracę.
No to jest właśnie tak, jak pan powiedział. Każda branża ma swoją specyfikę i bałbym się powiedzieć, że ta branża jest lepsza od innej. Każda jest okej. Myślę, że najważniejsze w wyborze studiów i w wyborze jakby swojej ścieżki kariery jest właśnie zainteresowanie i pasja. Dzisiejsze warunki, to, że mamy troszeczkę mniej studentów, sprzyja właśnie rozwijaniu pasji. Nasi studenci mogą liczyć na bardziej indywidualne podejście, nie muszą się do końca mieścić w kanonach takich ogólnych, generalnych, dydaktycznych. Mamy dużo różnych ciekawych projektów, mamy możliwości wyjazdów, współpracy międzynarodowej, międzystudenckiej. Teraz na przykład wczoraj studenci wysłali mi film, w którym zbudowali katapultę prawdziwą, normalnych wymiarów, działająca. Oni po prostu rozwijają swoje pasje w taki sposób, troszeczkę się bawiąc, ale widać właśnie to zaangażowanie i zainteresowanie i pasję.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Szanowni Państwo, sami Państwo słyszeli, że jest miejsce zarówno w tych wykładowych salach, bo studentów trochę mniej, jest przestrzeń do tego, by robić własne ciekawe rzeczy, a później implementować je i cieszyć się fantastyczną pracą. Naszym i Państwa gościem był pan doktor inżynier Bartosz Pałubicki z Wydziału Leśnego i Technologii Drewna Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję.